Jeśli chodzi o skincare, wypierdol dosłownie wszystkie produkty, których używasz na chwilę obecną. Są one zaprojektowane nie tak, żeby ci pomóc, tylko tak, żebyś cały czas je kupywał. Zamiast tego, zamiast mieć kurwa 35-etapową skincare routine, zacznij myć twarz wodą i kup sobie do tego beef tallow. I nakładaj tylko beef tallow na swoją twarz, czyli właśnie łój wołowy, jako że jest on niesamowicie pozytywny i dobry dla naszej skóry, ponieważ właśnie ten tłuszcz jest bardzo podobny do naszego sebum skóry naturalnego, przez co jakby to bardzo dobrze się wpasowuje w naszą twarz, bardzo dobrze nawilża naszą skórę. Nie potrzebujesz dosłownie nic więcej, jeżeli chodzi o skincare routine. W nowym renesansie masz dosłownie wszystko, czego potrzebujesz. Pomogliśmy już setkom osób odmienić ich życia na lepsze.
Miesiąc po dołączeniu do Nowego Renesansu udało mi się zarobić ponad 10 tysięcy złotych. Nigdy nie miałem lepszej formy niż teraz.
To nie jest zwykła grupa. Społeczność, w której ludzie krok po kroku odbudowują siebie od wewnątrz. Naprawiają swoje zdrowie, rzeźbią swoje sylwetki i twarz, odzyskują energię, pewność siebie. Nasze metody działają. Dołącz do nas już teraz.